Do rozciapcianych ziemniaczków dodajemy czerwony barwnik, mieszamy, nakładamy na wafelek, dodajemy słodycze i pyszne rzemieślnicze lody gotowe. Sprawdźmy to. Ziemniaczki ugotowane. Rozciapciujemy. Ciapciu, ciapciu. Niszczę cię. O. O. Dodajemy barwnika. Tak. O, przestań. Mieszamy. Chyba gotowe. Nie byłam w stanie znaleźć wafelka do lodów, więc kupiłam loda. I teraz muszę go zjeść. <laughs> Okej, to został nam już sam rożek, do którego możemy nałożyć wspaniałe lody truskawkowe. Czas ozdobić. O, tak zrobimy. To wygląda wybornie, no. No wspaniałe lody. Voila! Panie prokuratorze, przygotowałam dla pana coś pysznego.
Czemu ten lód jest taki dziwny? To jest najbardziej polski lód, jakiego kiedykolwiek jadłem. Cebuli brakuje.